Endermologia jest mechanicznym masażem tkanek miękkich. Redukujemy celulit, ujędrniamy skórę. Polega on na tym, że pani ubiera się w strój do endermologii, tak zwany endermowear, i wykonujemy masaż podciśnieniowy głowicą, dzięki czemu drenujemy świetnie organizm oraz powodujemy, że skóra staje się bardziej jędrna i wygładza się celulit.
U pani Ani robiliśmy serię zabiegów endermologii, zabiegów nastawionych na redukcję celulitu, na poprawę jędrności skóry, na poprawę sprężystości i wygładzenia rejonów, które były poddawane zabiegom. Były to zabiegi w obrębie ud, głównie z tyłu, jakby pani mogła się przesunąć i pokazać. Tak wygląda w tej chwili skóra po dziesięciu zabiegach endermologii. Widzimy tutaj wygładzenie powierzchni skóry i poprawę, zdecydowaną poprawę jędrności. To jest ten efekt, który chcieliśmy osiągnąć. Zawsze warto endermologię wspomagać ćwiczeniami, również fitness, bo poprawa krążenia w obrębie kończyn dolnych zdecydowanie sprzyja redukcji celulitu.